Jakby coś pani
Dobra.
To też pani daje znać.
Teraz tak. Proszę?
Kto płaci?
Harper.
Która to?
Ta w czerwonym. I ta w płaszczu tu.
Która to?
Tutaj, ta.
A tam jest Rosalia.
Słuchaj.
A?
Zrobimy tak. Idź do ciotki Rosalii, nie?
Tak, zapłacić.
I powiedz, żeby w końcu za wuja Janka zaczęła płacić, bo przecież tak nie może być.
Jeziłko.
No.
Może w końcu zaczął płacić za wuja Janka.
<laughs> Fajne to dziecko.
Ciekawe.
A ja nic nie wiem.
Młody, chodź, aby tu se wyskocz, bo tu jest wyskocznia. Dawaj, rura, wyskok!
Nie rób głupstw! Nie rób głupstw! Chcę tylko wziąć udział w wyścigu. Nie chcę cię postrzelić. Nie chcę do ciebie strzelać, chcę wziąć udział w wyścigu. Odłóż broń! Odłóż broń! Odłóż broń! Trzech leży. Czterech leży. Chłopaki, po co? Po co?
No co tam?
Nasz 29 jest kurwa Bobik podchodzony.
Mogłeś stać obok, przecinek, ale podobno nie żyjesz. Huch. O nie! Nie! No nie!
Montana, wzywaj medyka. Montana, weź.
A kurczę, on ma głowę rozciętą. Ja...
Montana, wzywaj po medyka.
Dobra, wyciągnaj tutaj z... Człowieku...
Montana, otwórz drzwi, proszę.
Przyjaciół i pokazywać im, jak ważne jest dbanie o innych. Jego miłość to co? Kadzidła, grzebie bez kadzidła na pogrzebie! No co to? Kto wymyślił kadzidło na pogrzeb?
No który to k***a bałwany? Byście kiedyś w kościele?
Rzucili tutaj dużo...
Duszę się. To
jest.
Ja chciałem przemowę zrobić!
Strzały, strzały!
O!
No. Nie wypychaj mnie, nie wypychaj mnie.
Lewo poszedł jeden.
Dzień dobry.
Dobry.
Musimy skręcać w lewo.
Jak jestem policjantem.
A, to chyba.
Kogo będzie chciał robić, to wchodzi.
Tak, będzie skok. Pamiętajcie, że to jest inna mentalność, skaczemy. 110, 110 jak coś. Oj. Wysadzili się.
Inna mentalność.
Inna mentalność, stary, ale ty się nie wysadziłeś, Bazyl, nie?
Ja mówię cały czas normalnie. Mogę bez folii buzi.
No, ale tak, no właśnie no. Tak, bez tego, no weź tak.
Siema,
O ale jaja! A tak w ogóle nie słychać, że to tak jest, nie?
Co nie?
Trochę słychać.
Dobra.
Proste to jak... K***a!
Pijana FIB, prawnym pasem ruchu. Komendant żyje?
Pewnie. Trochę chore, trochę chore.
A gdzie cię flash wybiło?
Górny pillbox, gdzie, jakie 20 jest pościg?
Coś na pogrzeb?
Tak, jadę.
No. Dołączę, chyba jako nie jedni z nielicznych.
No, pewnie tak, może, nie wiem. Nie interesuje mnie to, ja nie jadę tam jako policjant. Erwin był moim narzeczonym.
Co ty gadasz, Grzesiu?
To ty nie wiesz?
Jak to narzeczonym?
No, oświadczył mi się, no.
Przyjąłeś?
Tak.
Przyszły mąż.
Wdowiec też prawie.
To, no. Wiesz, to plusy i minusy, nie?
Ko siódmy, ko siódmy! Podaj się, obywatelu, wyrzuć broń, ma broń.
Białej dalej leci pasem zieleni.
Pomogę ci, pomogę ci.
Tu jest, tu jest.
Shot, gunpoint.
Nie! Nie!
Przepraszam.
Widźmy.
Pierwsze to debilizm i wyskoczę pewnie z tego wiatraka.
Na spokojnie, Mareczku, jestem przy tobie, pamiętam o tobie i czuwam na każdy czas.
Janek, solidarnie skacze.
O nie! Nie!
Policja BTW. Policja.
Pardon, Zik. Wszyscy żyją?
Ty, co ty robisz?
Zapatrzyłem się. Desant! Ale tu jest pan Branazi.
Nie widzieli wy może właściciela tego TNF-a?
Czego? Czego?
TNF-a.
Mówiłem, że to dopiero początek, panie Branazi.
Spoko.
Ale tak się samemu wysadzasz?
Co jest?
No chyba nie bardzo, co?
Aha.
Co?
Bierzcie go.
A Harper?
Dobra, jedziemy.